Cześć kochani, witajcie w ten piękny poniedziałek. Na wstępie powiem Wam, że miało odcinka dzisiaj nie być. Jestem po studiach, znaczy w weekend miałam studia, byłam po prostu padnięta, jeszcze dzisiaj praca. No i przychodzę i mówię, nie, odpoczywam dzisiaj. Ale właśnie czytałam Wasze komentarze pod ostatnim filmikiem. No po prostu tyle życzliwości w Was. Jeszcze moja mama pierwszy komentarz mi napisała. No jesteście niesamowici. I tyle nowych osób zasubskrybowało mój kanał, że stwierdziłam, nie. Wstanę, nagram i dopiero się położę odpoczywa- odpoczywać. Także przychodzę dzisiaj do Was z grami. Segregator jest pusty, dlatego że zachorowałam, antybiotyk, leki, no i nawet nie wiedziałam, że leki są takie drogie. Także y, segregatory są puste, jeszcze auto musiałam zatankować, czego nie planowałam. Także dzisiaj zagramy sobie w gry i myślę, że w każdą grę zagramy sobie mm, dwa razy, żeby trochę nadgonić, no bo jak jest pusty, no to fajnie jakby coś w nim było. Musiałam pójść po pieniądze, ale już jestem, także zaczynamy sobie od gry Kobiece Wsparcie, czyli z założenia na mój fundusz. E, w tą stronę idziemy. Jeden, dwa i mamy tutaj jakieś serduszko. Tu jest to serduszko i już czytam Wam. W pracy powiodła się możliwość wzięcia udziału w projekcie charytatywnym. Zróbcie coś dobrego razem. Odłóż osiemnaście złotych. Dobra, to sobie zapiszę na kalkulatorze osiemnaście złotych. Dobra. I jeszcze raz rzucamy. Znowu dwa. Cofnij się na targ. A gdzie jest targ? Ło, tu jest targ. Dobra. I tutaj mamy targ. I co to oznacza? Wasza firma urządza dzień otwarty. Zorganizujcie stoi-, stanowisko, stoisko promujące kobiece talenty. Odkładasz dziesięć złotych i rzucasz, rzucasz kostką trzy razy. Za każde dwa odłóż dodatkowo pięć złotych. Dobra, czyli do osiemnastu dodajemy od razu dziesięć. I teraz, zobaczcie, jak wypadnie mi e, dwójka, to odkładam dodatkowo piątkę i rzucam tak trzy razy. Dwójka, mhm. To się fajnie zapowiada, ale to na moje zachcianki, także <laughs> dobra, raz, piąteczka i ostatni raz trójeczka. Dobra, na szczęście nie trzeba więcej odkładać. Ja tu jeszcze nie zaznaczyłam, że nic nie ma. <laughs> Trzeba będzie to nadrobić teraz. Więc ile my tu mamy do odłożenia? trzydzieści trzy złote, czyli tyle, ile było ostatnio. <laughs> No śmiesznie. dwudziesty czwarty zero trzeci plus trzydzieści trzy złote i będzie trzydzieści trzy złote. Dobra, już odkładam pieniądze. dziesięć, dwadzieścia i tu w moich wszystkich drobnych, nie mam więcej drobnych, <laughs> ale całkiem sporo ich tutaj właśnie mam.
Więc myślę, że poradzimy sobie jakoś i dzisiaj, i w następnym odcinku. Ja już powiem Wam, szykuję się na zapłacenie ubezpieczenia auta, tak samo na Barcelonę się już szykuję, nie mogę się doczekać. Dobra, teraz gramy w grę, która jest przeznaczona na uroczystości. Hm. I szósteczkę tu mamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Mamy tutaj takie kwiatki. I co te kwiatki oznaczają? Muszę trochę przesunąć pionka. Dobra. Sklepy z dodatkami do domu omijasz dziś szerokim łukiem. Dzięki temu oszczędzasz piętnaście złotych. Super. Właśnie dzisiaj byłam na zakupach spożywczych do domu i tak właśnie myślałam, e, czy nie wejść do jakiegoś sklepu sobie tak niby tylko popatrzeć, ale, ale wiadomo, jak to się zawsze kończy, więc stwierdziłam, że nie ma. Dobra. jeden, dwa, trzy. Mamy jakieś usteczka. E, drogeria kusi Cię nowościami. Ty jednak wiesz, że niczego nie potrzebujesz. Oszczędzasz dwadzieścia złotych. No, powiem Wam, y, szalejemy dzisiaj z tymi kwotami. No ale dobra, segregator jest pusty, więc y, nie ma co. Trzeba trochę dołożyć, żeby te pieniądze przyciągnęły kolejne pieniądze. <laughs> dwudziesty czwarty zero trzeci plus ile tam było? Plus trzydzieści pięć. trzydzieści pięć, czyli mamy łącznie trzydzieści pięć. Więc znowu muszę wziąć papierki. Hop. dwadzieścia, trzydzieści. Całą piąteczkę weźmiemy. Jeszcze jakoś ładnie to włożymy, żeby to wszystko estetycznie wyglądało. Bo najlepiej jak wszystko wygląda pięknie. Od razu chce się na to patrzeć. Dobra, no i mamy teraz grę podróżniczą. Ją przeznaczam właśnie na paliwo, czy na jakieś, na studia, jak jadę pociągiem, to też właśnie to opłacam. Dwa. Dobra, tylko gdzie my jesteśmy i w którą stronę idziemy? Raz, dwa. Mamy jakieś autko. To autko. Uwaga. Wybierasz się na przejażdżkę pierwszym polskim samochodem, syrenką. Rzuć kostką dwa razy, sumę odłóż do koperty. Dobra, to dwa plus cztery, czyli sześć. Tutaj kwota będzie fajna, aczkolwiek wolałabym, żeby wszędzie indziej była mała kwota, a żeby tu była duża. No ale dobra. Auto zatankowane, więc na razie nie trzeba. Na studia też jeszcze nie jadę, dopiero za dwa tygodnie. Dobra, mamy pierogi, czyli odkładamy dziewięć złotych i dodatkowo. Smakujesz tradycyjnych pierogów w jednej z polskich knajp. Rzuć kostką dwa razy i dolicz do wartości pola. Sumę odłóż. Czyli mamy tutaj dziewięć złotych pod tym pionkiem, o. dziewięć złotych, ale rzucamy jeszcze dwa razy, czyli mam tego dziewięć dodać cztery, czyli trzynaście plus trzynaście plus cztery, siedemnaście. Dobra, więc tutaj dodajemy dodać siedemnaście i mamy dwadzieścia trzy złote.
Ja już się lepiej czuję. Brałam antybiotyk przez cały czas, żeby właśnie wyzdrowieć na mój wylot, żebym była zdrowa i nie męczyła się tam z chorobą. Więc no, ogólnie czuję się już lepiej, ale nie jest to jeszcze <laughs> taki stan, jak powinnam się czuć jako zdrowa osoba. Dobra, wkładamy sobie dwie dyszki. Hop, hop. I trzy złote. Mamy, mamy. Dobra. Teraz gram w zielony. Bierzemy zieloną kostkę. Bardzo umila mi to, że wymieniam sobie te kostki i do każdej gry gram inną kostką. Tutaj mamy trzy. No ciekawe, ta gra może nam dużo pieniędzy zabrać. Raz, dwa, trzy. Taki kaktus w doniczce. Eee, ten? Nie. Poczekajcie, wszystko ma doniczki. Hmm. To jest taka paprotka, no chyba paprotka. Dobra. Wydaje mi się, że to jest to. No i tu są bardzo fajne kwoty. I tutaj weźmiemy sobie najniższą, bo patrząc po innych mogło się, może się trafić już tylko gorzej. Więc damy sobie na kalkulator dwa. I zaraz zobaczymy, co drugiego nam wypadnie. cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Wybierz z tyłu dowolne pole. Aha, że sobie wybieram dowolną kwotę, jaką bym chciała odłożyć. No to ja bym chciała odłożyć osiem złotych, na przykład z tego kaktusa. Ale mam gdzieś przejść, czy po prostu... Nie, no po prostu... Po prostu sobie wybieram. No ja chcę dać osiem złotych, żeby razem było dziesięć, żeby tutaj drobnych nie trzeba było wkładać. No i super, mamy dyszkę. Też takie mniejsze kwoty, ale do domu mam wszystko na razie kupione. Nic więcej nie potrzebuję. A, dziesięć złotych, już zapomniałam, ile <laughs> miałam włożyć. Dobra, i dyszka. Dyszka jest. Jeszcze powiem Wam, e, ostatni odcinek w czwartek będzie z Minimani, z tych mini wyzwanek. Ja już nie mogę się doczekać, bo mi się coś pomyliło w tamtym tygodniu, że już końcówka marca <laughs> jest. E, a to jeszcze jeden film mnie czeka, więc będę miała więcej pieniędzy, żebym więcej e, wyzwanek ukończyła. Tu w ogóle nie wiem, dlaczego doszłam na start. Aha, bo miałam zacząć e, wszystkie gry od startu. A no dobra, no już trudno. Raz, dwa, trzy. Miska z jedzeniem. Budzisz się rano i natychmiast biegniesz do miski z jedzeniem. Niestety okazuje się, że miska jest pusta. Zaczynasz głośno miauczeć, okazując swoje niezadowolenie. Odkładasz do koperty dyszkę. Dobra, to tutaj sobie dam dyszkę na kalkulatorze, dodać.
Jeszcze Wam od razu mogę powiedzieć, że dzisiaj kupiłam takie jakby jajko niespodziankę Bambiemu, właśnie mojemu kotkowi. Raz, dwa, trzy, piętnaście złotych. No i e, bardzo fajne to było. Była tam w środku i zabawka, i jakieś smaczki. Jeśli chodzi o smaczki dla Bambiego, no po prostu zajadał się nim tak, że ciężko było mi go oderwać, bo nie chciałam mu dawać całego opakowania naraz. E, dwadzieścia pięć. Więc no smaczki cudowne, a jeśli chodzi o zabawkę, no Bambi jest bardzo wybredny, jeśli chodzi o zabawki. On y, na przykład kartonem się zadowoli. No ale ta zabawka nie do końca przypadła mu do gustu. Ale chociaż smaczki mu bardzo smakowały, więc z tego bardzo się cieszę. No nie wiedziałam, że coś takiego jest i ja się fajnie bawiłam otwierając to jajko i Bambi się <laughs> fajnie bawił jedząc. Mm. Także mogę polecić. Nie wiem, czy widzieliście, są chyba dla kotów i dla psów, że w środku są właśnie smaczki i jakaś zabawka. Dobra, gra Dawidkowa. Mamy trzy. Raz, dwa, trzy. O. No idź. piętnaście złotych. piętnaście. Dodać. Jeden. Mamy monetę. Zobaczymy, co ta moneta oznacza, bo powiem Wam, że nie pamiętam. W drodze powrotnej znajdujecie monetę leżącą na chodniku. Odłóż do koperty dowolną monetę i damy sobie piątkę. Piątka to moneta i mamy dwadzieścia złotych. No po prostu idealnie się e, dzisiaj z tymi właśnie dodatkowymi polami fajnie nam się układa. Także dwadzieścia złotych dzisiaj odkładam. Hmm, aż zgubiłam wątek. Coś chciałam e, dopowiedzieć do tego, co mówiłam, ale już powiem Wam, zapomniałam, co w ogóle mówiłam. <laughs> Także mm, trudno. Zdarza się i tak. Teraz czeka nas awaria. Aż powiem Wam, trochę boję się rzucać tam dwa razy kostką, bo zaraz wypadnie dwa razy pięćdziesiąt złotych. No ale dobra, do odważnych świat należy. Ja biorę sobie tą kostkę, ona była do innej gry, ale mi tak najbardziej kolorystycznie odpowiada. Więc dobra, rzucamy. Jeden. E, a w którą stronę my idziemy? Tą. I ja już pamiętam, że plasterek to pięć złotych, także no powiem Wam, los nam dzisiaj sprzyja. Wizyta w aptece, odłóż pięć złotych. No, czyżbym nie była jeszcze zdrowa? Nie, no jestem już zdrowa, nie muszę iść do apteki. <laughs> Tak śmiechem. Dobra, jeszcze raz rzucamy i znowu jeden. O, to też pamiętam pole. I dokładnie pamiętam, co ono oznacza.
Bandyta obrabował Twój dom. Odłóż pięćdziesiąt złotych na straty. <laughs> Tak się cieszyłam z tej, yy, z tego plasterka, że pięć złotych było, że aż nam pięćdziesiąt złotych wypadło. Także dzisiaj pięćdziesiąt pięć złotych do awarii, ale zawsze mogło być gorzej, więc nie ma co marudzić. Tutaj już prawie cały status zapełniony, ale nie chciało mi się go zmazywać. Na szczęście jest dwustronny, więc korzystam z tego. dwudziesty czwarty zero trzeci plus pięćdziesiąt pięć. I mamy pięćdziesiąt pięć złotych. I tak w miarę fajnie nam się tutaj zrobiło, że mm, drobnych dużo nie musiałam dawać. Także ja się bardzo cieszę. Dobra, jeszcze piąteczkę. Mamy nawet piąteczkę. No po prostu idealnie się dzisiaj trafiło. Jeszcze mogę Wam powiedzieć, że cały czas myślę nad ułożeniem tych segregatorów, bo cały czas nie wiem, co gdzie bym chciała mieć. Ciągle mam jakieś nowe pomysły, ale nie do końca ładnie to wygląda. Najlepiej jakbym w ogóle przez chwilę nie myślała o tym, ale no ciężko tak nie myśleć, więc pokażę Wam, co wymyśliłam. Bo mam jeszcze jakieś inne tam właśnie wyzwanka. E, no i sobie właśnie tutaj dałam, że wio- wiosna, porami roku, o, wiosna. Tutaj mam lato, a lato się kojarzy z wakacjami, dlatego mam pięćdziesiąt dwa tygodnie, zdrapka Ocean Oszczędności dwieście, Ocean Oszczędności trzysta, Ocean Oszczędności pięćset, e, wyzwanie tysiąc złotych, bo kolory mi się kojarzą właśnie, czy to nawet na jakąś podróż, e, właśnie w lato, więc fajnie. Tutaj jesień to dałam tego wilka, bo kolorystycznie pasuje. No jesień to jest październik, więc charytatywne. Jesień kojarzy mi się też z Harrym Potterem, jakieś takie właśnie mroczne, czy to na Halloween, czy jakieś takie, ogólnie jesień jest dla mnie taka jakaś mroczna, więc tutaj też finansowy przystanek. No i mamy też zimę i dałam, e, kalendarz adwentowy. E, także takie wyzwanka sobie dałam, e, do tego segregatora. E, no i to tyle w tym odcinku. Ja zasłużyłam na mój wymarzony odpoczynek. Jeszcze będę się trochę szykowała na wyjazd, ale to na spokojnie, jeszcze w czwartek do Was przyjdę, ale za tydzień w poniedziałek chyba nie będę nagrywała w przód filmiku, żebym po prostu nie musiała myśleć właśnie na wyjeździe o tym, żeby wrzucać odcinek, tylko żebym mogła po prostu odpocząć i przyjść do Was z nową energią. Także dziękuję, że tu byliście, dziękuję za każdy komentarz, wsparcie. Naprawdę to, co robię, jest dla mnie ogromną satysfakcją i Wy sprawiacie mi tyle radości, że bardzo Wam dziękuję za każdy komentarz, za każdy like, za każdą subskrypcję. Ogromnie mnie to motywuje. Dziękuję, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia, wieczora, popołudnia. Pa!